Siemaneczko, moje pończusie, dzisiaj jest z wami Mietek, a dzisiaj ze mną jest...
Zbychu!
Dokładnie, i dzisiaj gramy we Fall Guysy. Dobrze.
Aka spadające goście.
Zacznijmy więc. Gramy duety.
Tak.
Zbychu, pamiętaj. Nie możemy przegrać, bo jak przegramy, to nam spadnie fan. Ja ostatnio jak wrzuciłem film z Counter Strike'a, to się zesrałem. Więc dzisiaj już tego nie zrobimy.
Dobra.
Tylko czekaj, czekaj, trochę piwka, czekaj.
Dobra, dawaj.
Ach, dobra. Możemy zaczynać.
Dobra, czekaj, ja też chcę coś wypić. Czekaj chwilę. O kurde, ale się nawaliłem. Dobra, teraz możemy zaczynać.
To musisz dać goto, Zbychu, co ty jesteś?
Wiem, Mietek, poczekaj.
Dobra, lecimy.
Dobra, jakby co, to gramy w tą grę pierwszy raz, także w ogóle nie wiemy, o co w niej chodzi. Jak na pierwszy rzut oka.
Ja wiem, ja kiedyś oglądałem tutorial, że tutaj trzeba skakać i tu są różne konkurencje.
O kurde!
Jest zajebiście i jest rozpierdol.
Dobra.
No.
To lecimy.
Czekaj, jeszcze trochę żubrówki. Słuchajcie, widzowie, ja nie fejkuję. Nie wiem, czy ktoś to słyszał, ale jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli chcecie drugi odcinek z Fall Guysów, 2 łapki w górę i 5 komentarzy.
Dokładnie tak.
I wtedy postaram się nagrać, lecz jeszcze na razie zobaczymy. Ej, Zbychu, co to jest to takie czerwone?
Nie wiem. Dobra, lecimy. Dobra. Chyba się skacze pod spację, tak samo jak w Fortnite'ach.
O kurde!
Dobra. Dobra, słuchaj mnie, Mietek.
O, spadłem, Zbychu!
Mietek, słuchaj mnie teraz.
Co chcesz?
Pod prawym możesz ten skakać dalej.
No ja wiem, bo ja już bo ja kiedyś ten tutorial widziałem.
Dobra. Ale jestem w to chujowy.
Nie rób ze mnie. Nie rób ze mnie aż takiego żula, aż takim to ja nie jestem, ty jesteś większy.
Ja nie umiem w to grać, o kurde.
O kurde, dostałem na mordę.
Ktoś dokończył. Ktoś dokończył tor przeszkód.
O Jezu, Zbychu, spadłem.
Pamiętajcie, jak zbijemy 10 subskryberów, wtedy robimy film ze Zbyszkiem, który wam już obiecałem, jak żeśmy robili parkura w Fortnite.
O kurwa. Właśnie. Robimy z Andrzejkiem filmiczek.
Nie, ze Stachem.
Dobra, to pierwszy będzie ze Stachem, a potem będzie z Andrzejkiem. Ukończyłem! Ukończyłem!
Mam to w dupie. O Jezu, spadłem.
Dawaj, lecisz!
A!
Lecisz! Lecisz, Zbychu!
Czemu pierwsze miejsce ma 69 punktów?
Nie wiem.
To ja... O Jezu. A. Dobra, Zbychu jeszcze raz. Jeszcze raz, Zbysiu.
Dobra. Teraz będziemy musieli poćwiczyć trochę.
No. Kto chce piwo?
Czekaj, bo ja nie mogę wyjść. Te fasolki mnie nie chcą wypuścić. Dobra, wychodzę.
Jest jakaś złota forteca w sklepie, weź to kup.
Jaka?
Nie wiem, kurwa.
Nie, daj mi zobaczyć.
Dawaj goto.
Czekaj, daj mi zobaczyć. O kurde. O kurna.
Pana to, Fortnite Boss.
Ja chyba kupię coś w sklepie. Dobra, kupiłem coś.
Ej, bo ja mam jakieś waluty, jakieś takie kujak, znaczy jak croissant.
To jest kudos, debilu.
A ja myślałem, że
Nie dokończaj tego, bo dostaniemy bana, bo to jest tam. Będzie.
Mi chodziło o croissant.
Dobra, ja sobie kupiłem takie buty z burgerka.
Czekaj, bo ja mam coś takiego jak stroje. O kurde, Zbychu! A co ja tutaj mam? Zbychu!
Kurde! Co ja mogę być czarny?
Zbychu!
To ja mogę być biały. Ja jestem czarny! Jestem czarny!
Zbychu, dawaj to co ja! O ile ty to masz, Zbychu, dawaj to co ja!
O kurde, skąd to się wzięło? Ale ja mam dużo rzeczy.
Nie wiem! Zbychu, ekwipuj to co ja!
Dobra.
Nie bądź czarny!
O kurde, skąd ja to mam? Dobra, zaczynamy.
Dobrze!
Teraz mamy drip.
Dobra, teraz to można grać.
Teraz można grać, jak się ma drip.
Ja też mam takie adidaski w ogóle z burgerami.
Ta fasolka jest jakaś głupia, bo jak jest się żulem, no to zrobiłoby się wszystko, żeby dobrze sobie zjeść, no to jak ta fasolka dostaje normalnie burgerka, to woli sobie założyć go na stopę niż go zjeść, no jaki głupi.
Albo se na dupę wciągnąć arbuza.
No właśnie.
To jest marnowanie jedzenia.
Tak jest.
Pamiętajcie, widzowie, nieważne ile macie lat. Tak się nie robi. Bo za to przyjdzie do was Zbychu w nocy i wam staremu wychleje browara.
A jak nie ma browara, to jest po prostu biedny.
A jak nie ma browara, to wam ukradnie komputer.
Dokładnie tak, już nie będziecie mogli grać takie dziadostwo. Kurde, granie z Andrzejkiem w krzyżówki to było coś, kurde. Teraz jak mamy te komputery, to jesteśmy uzależnieni i tak się nie da.
Zbychu, a co my niby robimy 24/7?
Nagrywamy!
No właśnie.
Po to, żeby widzowie mieli co oglądać, bo tych YouTube...
Widzowie, jeżeli nie wiecie, bo ja wam jeszcze nie mówiłem, robimy daily. Codziennie wrzucamy odcinki. Więc pamiętajcie, żeby wbijać codziennie i patrzeć, co my żeśmy tam wrzucili.
Dokładnie tak.
O, Zbychu, dostałem w mordę.
O kurde, ale to jest trudne. Walone.
Zbychu, jak ja się nazywam?
Mietek.
A co ma Mietek?
Drip.
I jeszcze coś?
Żuberka.
Jeszcze coś?
Nie wiem, k***a.
Ma 7 subskrypcji, moi drodzy.
Się.
To wszystko dzięki wam. Naprawdę. Ja w to nie wierzyłem, ale wy żeście dali radę. Zbychu, Stachu, Andrzejek, czyli moi koledzy spod ławeczki, ciągle mi mówili: nie, nie wbijesz tego, nie, nie wbijesz, to jest za dużo. A tu widzicie. Widzicie, widzowie.
Widzicie? Dziękujemy wam, widzowie, za 7 subskrybentów. Teraz lecimy po milion.
Dokładnie.
Teraz lecimy po milion.
I pamiętajcie, robimy specjala.
Wierzymy w was, widzowie.
A to jeszcze zobaczymy. Jak YouTube doda gówniany przycisk, to robimy specjalna 10 tysięcy. Jak nie doda, to robimy 100. Wtedy robimy face reveala. I jeszcze dodatkowo, co robimy?
Piwa.
Co?
Piwa.
Nie, Zbychu, co otwieramy?
Nie wiem, powiedz ty.
No sklepik, pamiętajcie. Za ten gol będziecie mogli sobie kupić u nas zajebiste bluzy z żulem, Mietkiem i Zbychem. Więc
Dokładnie tak.
Więc i nie tylko, będziemy też mieli plecaki szkolne, w ogóle worki do szkoły, będziemy mieli piórniki, wszystko będzie, nawet będą czapki na zimę. Spokojnie.
Dokładnie tak. Będziecie mogli chodzić z dripem Mietków i Zbychów.
My to ogarniemy.
Dokładnie tak.
Dokładnie, będziecie pokazywać w szkole, kurde, kto tu rządzi. A jeżeli będziecie chcieli pokazać, że kupiliście mercha, to napiszcie pod tym odcinkiem kupiłem i wyślijcie emotkę koszulki, albo bluzy, albo jakiegoś innego ubrania, jak wolicie.
Właśnie. Dokładnie tak.
O kurde Zbychu, parkour do przyszłości.
Widzowie, gwarantuję wam, że jak kupicie nasz merch, to będziecie postrachem na dzielni. Taki drip to uhuhu, panie.
Dokładnie, jak bulerzy wam zabierali kanapki, to teraz wy zabierzecie im, a to wszystko dzięki naszym zajebistym merchom.
Dokładnie.
Oczywiście jeszcze nie ma tego sklepu. Księciuniu, on jeszcze powstanie. Księciuniu się nie martwi.
Dokładnie tak.
To tylko i wyłącznie od was zależy. To od was zależy, nie od nas.
Dokładnie.
To od was zależy.
Dlatego jeśli chcecie chodzić po szkole i po osiedlu z naszym dripem, to musicie nam to pokazać, zostawiając suba z dzwonem.
Dokładnie.
Wtedy pomyślimy nad całym sklepem.
O, spadłem.
O kurde!
Zbychu, nie pomyślimy, to jest obietnica nasza.
Dokładnie tak.
Tylko zobaczymy. Jeżeli YouTube doda brązowy przycisk, to na 10k. Jeżeli nie doda brązowego, to na 100k.
Dokładnie tak, to będzie od nas prezent. Wy nam daliście srebrnego przyciska, my wam damy merch przekozacki.
Dokładnie.
Dobra! Pa, kończę, pa!
Nie, Zbychu!
Nie, mamy drugie miejsce! Dasz rady, Mietek!
Nie, Zbychu, ja nie umiem.
Dasz rady! Wierzę w siebie! Na lewo!
Yeah!
Co ty robisz? Dobrze! Na prawo! Na lewo! Dobrze! Leci przed siebie teraz! Nie tu! Co ty robisz?
Na bok!
A tutaj!
Dobrze, tutaj, tutaj, tutaj! Dobrze, na dół! Lecisz, lecisz, dasz radę!
Aaaa! Moja głowa!
W prawo, w prawo lecisz, w prawo, w prawo!
O, Zbychu, dobra, i tak to się zakwalifikujemy.
Dokładnie tak.
Dobra, mamy to.
Let's go.
Łatwo, bambiki.
Chodzimy.
O kurde, oni spadają w przepaść. Oni mówili, że to jest gra family friendly, a tutaj ludzie umierają.
Właśnie, co tu się dzieje?
Jeszcze jedzenie marnują. Oj, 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 żul by się wkurzył.
Dokładnie tak. Nie można dać, normalnie nie można dać takiemu Zbyszkowi, nie?
Czyli ja.
Tylko trzeba zakładać na buty. Albo na dupę.
No właśnie.
Normalnie by się odechciało.
Albo zakładasz na nie powiem co.
Dobra. O kurde, prędki ślizg. Będziemy się ślizgać, Mietek.
Będziemy się ślizgać jak wtedy na tej zjeżdżalni, co żeśmy sobie zrobili. Pamiętasz, żeśmy włożyli worki na śmieci, potem żeśmy to polali wodą ze ściekami i jaki był super slajd.
No, taka była zjeżdżalnia, o której nikt nigdy nie pomyślał.
Nawet wasz stary takiej by nie zrobił.
Dokładnie tak. Wszyscy mówią, że to żul, to musi mieć niefajne życie, ale wiecie, jak zajebiście jest być żulem, naprawdę.
Dokładnie, niby i ubogo, ale panie, szanujmy się. To, że jesteśmy biedni, to nie znaczy, że jesteśmy słabi, tak?
Ale...
Szanujmy się.
Dokładnie tak. Ale ja w to jestem zajebisty. O kurde.
Zbychu, ja też to jestem zajebisty.
Ja będę pierwszy. Dostałem przyspieszenie, o kurde.
Ja też, o kurde, ale ja zapieprzam.
O kurde, o nie. Dobra. Dobra, dalej, dostaliśmy się. Go.
O, mamy to.
Dobra.
Które miejsce?
Drugie miejsce.
O, drugie!
Drugie. Mietek. Patrz.
Mamy to, Zbychu!
Patrz, założyliśmy drip i od razu jesteśmy król.
Zbychu. A co ten frajer robi? Czemu on pod górkę idzie?
Właśnie, czemu on się zawraca?
Jakiś bambi.
Panie, panie, nie tam się idzie, nie tam się idzie.
Mamy to, srebrny medal. <coughs> Stachu, nie sraj tam!
O kurde, nawet ja po drugiej stronie mieszkania to czuję.
Powiedz tam Stachowi,
Zbychu! Jakby co?
żeby do kibla szedł, a nie w pokoju.
To nasze mieszkanie to są dwa kartony połączone taśmą. Nie pytajcie, skąd mamy taśmę, żeśmy kiedyś ukradli, znaczy pożyczyli od sklepu.
Dokładnie tak.
Nie, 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 my nie jesteśmy złodziejami, nawet o tym nie myślcie. To, że biedni, to nie znaczy, że ci, no.
Dobra.
No, jak to się nazywa? Te gipoli z Kalisza.
Kurde! A to jest bardzo trudne, bo tu trzeba się wspinać i ogólnie to cię ten, jakiś ten slime cię goni.
O cholera!
O cholera, jesteśmy zgubieni. Dobra, lecimy. Musimy iść do góry, bo ten slime na dole się podnosi. Chodź, idziemy. <clears throat>
Nie, Zbychu! Spadłem!
O nie! Dobra, zrobię to za ciebie. Co się dzieje?
Zbychu! Zbychu!
Co?
Zbychu, co ty robisz? Nie cheatuj!
O! Jestem, idę! O! Jestem!
Dobrze! Karma by cię trafiła, jakbyś dalej cheatował. Nie, Zbychu!
Dobra, wychodzimy. Kurde.
Dobra, widzowie.
Dobra.
Przykro nam, ale żeśmy nie podołali wyzwaniowi.
Dobra. Żeby wygrać giereczkę.
Dokładnie. Ale pamiętajcie, dwie łapki w górę, 5 komentarzy, 5 komentarzy, dwie łapki w górę, wlatuje kolejny film ze spadających typów.
Nagrywamy kolejny odcinek.
A teraz nara!
Dokładnie tak.
A teraz nara, kurwa!
Nie.